Wszystko w porządku, ale musisz dbać o włosy, bo ciągle je prostując osłabiasz je. Nie rozumiesz, chcę zmiany. Radziłabym ci. Dzień dobry. Jaki tam dobry. Zostawiłem ci farby. Dziękuję. Fajny facet. Przystojny, ale chyba jest gejem. Szkoda. Radziłabym ci. Masz piękną twarz. Ładnie wyglądasz w prostych włosach, ale jeśli dodamy trochę czerwonego koloru, to zbyt śmiałe. Przepraszam. Zakład Majry. Co się stało, Lupito? Uspokój się, córeczko. Nie martw się. Porozmawiam z dyrektorem. Zadzwonię do niego i poproszę, żeby dał ci przepustkę. Uspokój się. Przepraszam. W porządku. Człowiek ciągle ma problemy. Profesor Madariaga studiował za granicą i jest ekspertem w swojej dziedzinie. Jest patałachem. Jak mógł pozwolić, żeby coś takiego przeczytać w klasie? On jest nowy i nie wiedział, co ona napisała, ani kim pan jest. To niewybaczalne. A ta bezczelna dziewczyna? Kim jest? Jak się nazywa? Jest córką. To twoja wina. Dlaczego kazałeś jej to przeczytać w mojej obecności? Jesteś moim wrogiem, nie synem. Wybacz mi. Nie wiedziałem, co napisała. Sądziłem, że przy tobie tego nie przeczyta. Wszystko przez swoją głupotę. To upokarzające. Wstań. Sen ministra jest, jakby to powiedzieć, głupcem. Proszę to zignorować. Niedługo wszyscy zapomną o tej historyjce. Nie zna się pan na polityce. Jeśli ignoruje się takie rzeczy, urastają do niewyobrażalnych problemów. Co pan chce przez to powiedzieć? Trzeba temu ustawić czoła od razu. Jak się nazywa ta uczennica? Sam to załatwię. Nie będzie żadnego. Nie ma mowy. To mnie powinniście się wytłumaczyć. Dziękuję. Przesadzasz. Gdyby nie profesor, nie odważyłabym się. To było genialne. Dziękuję. Brawa dla Roberty. Panienka Roberta? Co? Przeklęty whistle. Puśćcie ją. Chcę z panią porozmawiać. Chodźmy do dyrekcji. Mam kolejną lekcję. Proszę ze mną. Mogę sama. Ona na tym ucierpi. Co możemy zrobić? Być przy niej na wszelki wypadek. Jest ich zbyt wielu. Nigdy nie lubiłem bajek. Nie rozumiem ich. Jako fachowiec, wyjaśnij mi, co chciałaś przez to powiedzieć? W tych warunkach nie mogę. Wyjdźcie. Spróbuj. Dziękuję za fachowca, ale dopiero zaczynam. Nie bądź skromna i nie każ się prosić. Czytając byłaś pewna siebie. Czego pan nie zrozumiał? Tej kpiny z mojego syna i ze mnie. Zabrzmiało to jako oskarżenie. Skoro jesteś taka odważna, dalej. Powiedz to wprost. Napisałam o tym, co widziałam. Pański syn rozrabia i zawsze uchodzi mu to na sucho. Co robi konkretnie? Zderzył się, jadąc pod prąd. Potem uciekł z klubu i wdał się w bójkę. Ale aresztowano tego drugiego. Był przestępcą. A sprawdził pan to? Zachował się tak, bo chciał, czy dlatego, że musiał? To niczego nie zmienia. I tak jest złoczyńcą, zgadzasz się? To pańskie zdanie. A dowiedział się pan, czy ten złoczyńca kogoś utrzymuje? Co to, przesłuchanie? Pan lubi pytać, ale nie lubi pan odpowiadać, prawda? Słyszałem coś o młodszym bracie, który zniknął. Co za zbieg okoliczności? Jakiś dzieciak zaatakował mojego syna. Pański syn czasami rzuca oskarżenia, których nie może udowodnić. Wymyślił, że skradła mu portfel. To nieporozumienie. Może. Ale tylko burknął jakieś przeprosiny. A w szkole nikt nic nie zrobił. Dyrektor wypróbowywał swój nowy samochód. Chciałbym wierzyć, że to tylko błędy młodości. Ostrzegam. Jeśli znajdę to dziecko, wyrzucą cię ze szkoły. I nie czepiaj się mojego syna, jasne? Ciekawe, czy mnie wyrzucą, bo może mama kupi dyrektorowi jacht. Nie igraj z ogniem, bo się sparzysz. Niech pan powie synowi, żeby nie próbował mnie bić, bo to on pierwszy wyleci. On nie uderzyłby kobiety. Nie zna pan swojego syna. Mam dość tych bzdur. Poziom tej dyskusji mi uwłacza. Ma pan rację. W telewizji tak nie jest. To przypomina film o mafii. Koju Miguela stało się coś strasznego. Co się jest? Co się stało? To znak loży. Co mi zrobili? Powiedz. Theo mów.